Powiem Wam, że Patty jest takim typem, co nigdy nie startuje za bardzo w zawodach, jak deszcz pada, wiadomo, no głównie te triatlony, głównie 1/8, bo nigdy nie zrobiła więcej. No i mimo, że trenuje sporo, no to trochę ma problem z wiarą w swoje umiejętności.
Nie mów mi tak, bo będę płakać.
W tym roku trochę więcej potrenowała, bo jechaliśmy do Hiszpanii, w tej Hiszpanii pojeździła i tak dalej. Pewnie ona nawet sama myślała, że zrezygnuje, jak była prognoza pogody taka, że ma padać ten śnieg, padać ten deszcz i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie, no nie dość, że nie zrezygnowała, to wystartowała, bawiła się dobrze, jechała z wszystkimi. Jakby chcę o tym powiedzieć w kontekście takim, że warto wychodzić poza tą swoją strefę komfortu, warto wychodzić poza to swoje takie piekiełko, że robimy w kółko to samo, no bo jednak może być jakaś tam większa satysfakcja. I wiadomo, że jakby dzisiaj padało, był śnieg, coś tam, coś tam, to pewnie byśmy się umordowali, byłyby dużo, dużo mniej przyjemnie by było, byśmy się tak nie jarali, że jest ładna pogoda, ale no satysfakcja z tego jest. IronWay on Tour, podbój południa. Oglądaj na kanale IronWay w serwisie YouTube.